Jest. Niepotrzebnie. Mokro się robi.
Wszystko jest okej, tylko dokładnie!
No.
Centrum, centrum! Cofana, Rafa! Lewa ręka!
Brawo, Szymek! Brawo, brawo za wyjście! Brawo! Przez środek!
Karny box, ludzie!
Lewa Gorzowa dla gospodarzy. Strzelił bramki numer 2 Miłosz Gorzowa.
O kurwa.
W tym momencie sędzia
Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
Dzisiaj niestety bez punktów z Grajewa, chociaż mogliście chyba po ostatnich wynikach liczyć tutaj na jakąś zdobycz, bo można powiedzieć, że mecz o wskoczenie na czwarte miejsce w tabeli.
No tak, dokładnie. Może ostatni mecz to nie do końca, bo przegraliśmy z Promieniem Mońki 4-0, ale wcześniej mieliśmy 3 mecze wygrane. Mieliśmy fajną serię. No ten mecz z Promieniem nie udał nam się kompletnie. Mimo że wiedzieliśmy, czego możemy się spodziewać ze strony Promienia, to po prostu nie ustrzegliśmy się błędów. Dzisiejszy mecz tak naprawdę mecz momentów. W pierwszej połowie my mieliśmy, myślę, że dwie sytuacje bardzo dobre, Warmia miała do pierwszej połowy 0-0 i wychodząc na drugą połowę, pierwsze 10 minut fatalne w naszym wykonaniu, no i Warmia to wykorzystała. Strzeliła dwie bramki, ułożyła sobie ten mecz. Próbowaliśmy dalej konsekwentnie budować akcje, tworzyć sytuacje. Nie udało nam się. No, gratulacje dla Warmii wygranej. No a my mamy trzy mecze do końca rundy. Walczymy cały czas w każdym meczu o zwycięstwo.
Właśnie do przerwy wydawało się, że mecz taki typowo remisowy, obie drużyny gdzieś tam się badały i co się zadziało u was w szatni, że właśnie później początek fatalny niestety w waszym wykonaniu.
Ciężko powiedzieć. Mamy, myślę, że młody zespół. Dalej chcieliśmy jakby grać to samo. Zresztą od początku sezonu gramy. Myślę, że jesteśmy takim zespołem przewidywalnym, bo mamy swoje takie, można powiedzieć, model gry, który realizujemy i jakby nie dostosowujemy się do przeciwnika, tylko dalej kontynuujemy, tylko w procesie treningowym doskonalimy jakieś mankamenty, które wyszły w meczu. No, straciliśmy pierwszą bramkę po ataku pozycyjnym Warmii i mało bramek straciliśmy w ten sposób. Myślę, że tylko jedną w rundzie, pozostałe to ataki szybkie rywala, więc na pewno musimy zwrócić uwagę na to, żeby bliżej doskoczyć do rywala, bo zostawiliśmy za dużo miejsca, padła bramka na 1-0, druga to rzut karny tak naprawdę i też musimy wyciągać wnioski, tak jak w każdym meczu, ale myślę, że się rozwijamy z meczu na mecz, dokładamy kolejne cegiełki i myślę, że jestem spokojny o przyszłość tej drużyny.
Trenerze, to jeszcze ostatnie pytanie, bo jak wiadomo w lato połączyliście się z Grabówką, z KS Grabówka.
Ciężko było tutaj poukładać tą drużynę tak naprawdę trochę na nowo, jednak większość zawodników znała się, ale pewnie gdzieś tam przeskok jakiś był.
No na pewno. Dużo nowych zawodników. Tak naprawdę w każdym meczu siedmiu zawodników nowych w pierwszym składzie. Został wiadomo jakiś tam trzon zespołu, ale to pojedyncze osoby. Mieliśmy trudne zadanie, szybko musieliśmy zmontować zespół. Zrobiliśmy też test mecz, który jakby na pewno nam się udał, bo kilku zawodników, którzy dołączyli na zasadzie test meczu, grają w pierwszym składzie teraz. Mamy dużo zawodników pozyskanych z białostockich akademii, którzy skoczyli i wywalczyli sobie miejsce w składzie. W meczu z Mońkami zagrało 6 albo 7 młodzieżowców. Dzisiaj troszkę mniej, ale wiedzieliśmy, że czeka nas trudne zadanie z Warmią i potrzebne też jest doświadczenie w takim meczu. No, pracujemy dalej.
Dzięki wielkie w takim razie i powodzenia, udanych wyników jeszcze do końca sezonu.
Dziękuję bardzo.
Dzień dobry trenerze, gratulacje 3 punktów, 2-0, można by powiedzieć, że mecz pod kontrolą, cieszy na pewno 0 z tyłu, ale po pierwszej połowie chyba nie do końca wszystko grało tak, jak sobie założyliście przed meczem.
Dzień dobry. Dziękujemy bardzo.
Natomiast w drugiej połowie widać, że trener coś podziałał w szatni i ruszył.
No, rywal postawił mocne warunki w pierwszej połowie. Nasza może troszeczkę delikatnie, sporo niedokładności, ale myślę, że goście dzisiaj to postawili mocne warunki w pierwszej połowie. <clears throat> Mieliśmy problem ze stwarzaniem sobie sytuacji i dobrze, dobrze goście bronili, więc to ich miejsce w tabeli na pewno nie jest przypadkowe. Solidna, bardzo solidna drużyna. I ciężkie spotkanie, które udało nam się wygrać. Druga połowa, myślę, że tu akurat upatrywałbym bardziej tego, że źle to goście zaczęli tą drugą połowę bardzo, bardzo niedokładnie, stwarzali nam okazję i tak naprawdę długo, długo czekaliśmy na to, żeby ich te błędy w budowaniu gry pokarać, aż w końcu się to udało. Należało to zrobić troszeczkę wcześniej, bo mieliśmy ku temu okazję po tak naprawdę stworzone przez przeciwnika i nie skorzystaliśmy z tego i tutaj troszeczkę szkoda, że nie wykorzystaliśmy aż tak w 100% tego momentu słabszego okresu gości.
Ważne spotkanie też z perspektywy tabeli właśnie. Supraślanka mocno deptała nam po piętach i cała grupa pościgowa, a wydaje się, że margines błędu już w tym sezonie mocno naciągnięty z naszej strony. Dało się odczuć w szatni, że jest dodatkowa motywacja, żeby właśnie szczególnie za ten ostatni remis w Bielsku poprawić skuteczność dzisiaj.
Zdecydowanie ten margines już jest już mocno naciągnięty i limit błędów i limit strat punktów już jest wyczerpany na pewno na 100% w tej rundzie. Motywacja, uważam, że motywacja jest zawsze po naszej stronie, w naszej szatni odpowiednia, tylko no, choćby nawet tydzień temu troszeczkę to bardziej upatrywałbym, że gdzieś tam brakowało tego szczęścia, bo motywacja w chłopakach była duża i na pewno jedyne, co chcieliśmy sobie dzisiaj tak naprawdę wystrzegaliśmy się tego, żeby nie potraktować tego meczu choćby tak jak w Tykocinie, gdzie rywalizowaliśmy też z drużyną teoretycznie zaraz tuż za naszymi plecami, a myślę, że troszeczkę nie szanowaliśmy tego przeciwnika aż tak bardzo, jak powinniśmy. Dzisiaj myślę, że ten szacunek do przeciwnika był, do tego, jak on się prezentuje od początku sezonu, jak punktuje i to nam zaprocentowało, że wygraliśmy mecz.
Trener gości powiedział, że to była pierwsza stracona bramka przez Supraślankę z zespołem, który przeprowadził akcję od początku do końca, a nie akcję pozycyjną, nie z szybkiego ataku. Czy jest trener zadowolony z tego, jak to funkcjonowało dzisiaj i jak z naszej strony ten atak pozycyjny właśnie przebiegł?
No, w pierwszej widać było po postawie gości w pierwszej połowie, że oni tak naprawdę nie chcą za bardzo się odkryć i nie chcą pozwolić na to, żebyśmy my tym szybkim atakiem zagrali, więc jeśli rzeczywiście ta sytuacja, ta bramka w ten sposób się rozwinęła od początku do końca, to tylko brawa dla naszych zawodników, że tę akcję fajnie przeprowadzili w ataku pozycyjnym, bo wiadomo, że gdzieś tam no nie od dziś jesteśmy, od lat jesteśmy groźną drużyną w szybkim ataku, gdzieś w fazach przejściowych, a myślę, że teraz też i na pewno nie pierwsza sytuacja, kiedy zdobywamy akcję bramkę po ataku pozycyjnym, bo też mamy ku temu zawodników i jak tylko mamy troszeczkę więcej swobody i przeciwnik nie zabezpieczy odpowiednio stref boiska, to skorzystamy z tego i też potrafimy w ten sposób zagrozić.
Trenerze, dwa mecze kolejne również tutaj w Grajewie u siebie. Początek dobrej serii przed nami w takim razie?
Tak, mam taką nadzieję, że i to jest i początek dobrej serii i to, że aura będzie nam sprzyjać, że boisko, na którym dzisiaj graliśmy, będzie chociażby takie jak dzisiaj jeszcze w tych dwóch najbliższych meczach. W tygodniu ono odpoczywa. Mam nadzieję, że właśnie, że nie będzie padało, bo wiadomo, że w takich okolicznościach Ciężej się atakuje i to boisko jest mniej sprzyjające, wtedy łatwiej tym drużynom, które do nas przyjeżdżają. Wiadomo, że są z drugiej połowy tabeli, będą gdzieś tam bardziej nastawione na defensywę, będą na pewno to boisko musi być dla nas tak jak dzisiaj, żebyśmy mogli tych rywali najbliższych przełamać i kontynuować ten, mam nadzieję, pozytywny finisz rundy.
Dzięki w takim razie i gratulacje raz jeszcze.
Dziękuję bardzo i pozdrawiam, do zobaczenia za tydzień.